Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
We wtorek dwudziestego ósmego maja w Publicznej Szkole Podstawowej numer trzy w Kozienicach poznaliśmy laureatów gminnego konkursu przyrodniczego z cyklu Wędrówki po Puszczy. Hasło tegorocznej edycji brzmiało Spacerkiem leśnymi ścieżkami. Konkurs składał się z dwóch kategorii, plastycznej i fotograficznej. W ramach konkursu plastycznego odbył się w maju plener malarski. Ogółem wzięło w nim udział trzydziestu pięciu uczestników z siedmiu placówek oświatowych. Byli to zarówno reprezentanci przedszkoli, jak i szkół podstawowych. Natomiast jeśli chodzi o fotografię, to w konkursie wzięli udział uczniowie ze szkół podstawowych. Laureatów obu kategorii poznaliśmy podczas uroczystego rozstrzygnięcia. I tak w kategorii prac plastycznych wśród najmłodszych uczestników zwyciężyła Zofia Laszczewska z przedszkola numer trzy w Kozienicach. Drugie miejsce zajęła praca Igi Czerwińskiej z przedszkola numer dwa, a trzecie miejsce zajął Tymoteusz Zynek również z przedszkola numer dwa. W tej kategorii przyznano też dziewięć wyróżnień. Wśród uczniów szkół podstawowych z klas jeden trzy najlepszą pracę wykonała Iga Banach z P S P numer jeden w Kozienicach. Drugie miejsce zajęła Julia Wiśniewska z Trójki, a trzecie Lilianna Basaj z P S P numer dwa. W tej kategorii przyznano też dziewięć wyróżnień. W najstarszej kategorii uczniowie klas cztery osiem pierwsze miejsce zajęła Anna Masianek z P S P numer dwa, drugie Wiktoria Muniak z P S P numer trzy, a trzecie Michalina Tomaszewska z Kozienickiej Dwójki. W tej kategorii przyznano osiem wyróżnień. W kategorii fotografia miejsca na podium przypadły uczennicom Szkoły Podstawowej numer cztery w Kozienicach. Pierwsza była Zuzanna Wójcik, druga Zofia Kosacka, a trzecia Zofia Rutka. Przyznano też cztery wyróżnienia. Laureatów wyłoniło jury w składzie Joanna Kusio, Monika Kujawiak i Danuta Kopyt w przypadku prac fotograficznych, a prace plastyczne oceniały panie Joanna Kusio, Monika Kujawiak i Agnieszka Skiba. Dyplomy laureatom oraz ich opiekunom wręczyli dyrektor placówki Agnieszka Woźniak oraz podleśniczy Kamil Kołodziejczyk. Podczas podsumowania konkursu zgromadzeni obejrzeli też przedstawienie o tematyce ekologicznej, podczas którego uczniowie przedstawili konsekwencje zanieczyszczania naszej planety i to zarówno jeśli chodzi o powietrze, wodę, jak i glebę. Były też występy artystyczne uczniów uzdolnionych muzycznie, były piosenki i utwory instrumentalne. Zaprezentowano też układ choreograficzny z szarfami. Następnie przedstawiciel Nadleśnictwa Kozienice, podleśniczy Kamil Kołodziejczyk opowiedział o gospodarce leśnej i pracy leśników oraz o walorach przyrodniczych Puszczy Kozienickiej. Patronat honorowy nad gminnym konkursem Wędrówki po Puszczy objął burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda.